Siema, z tej strony Antek, gramy w... Nie pamiętam co. Zbuduj rolnictwo? Zapamiętałem chyba, ty! Czekaj. Czekaj, musimy zobaczyć, musimy zobaczyć. W co gramy? Zbuduj samolot? Na pewno nie. Wafelek, wafelek. Zbuduj ciągnik! Nie przypomniałem se. No ale to wszystko przez to! Pyk, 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 pa, na to, pa, na to. <coughs> O kurde. Bym. Nie! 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 Nie dam się. Ale pa, jak ścina idealnie. O nie! Pole tymi o! No i pyk, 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 pyk. Ty, znowu tam ta kraina. Ty, no co jest? Ej! Ej, dużo mi zrobił. Ej, no znowu ta. Ej, mega dużo przejechałem teraz. Mega! Czekaj tylko. Ej, teraz mega dużo przejechałem. Ja zrobiłem ile? No, 3000 mam. A to co ja mogę kupić tutaj? Dzień dobry! Co my możemy... O, bloki, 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 bloki. Nam bloki są mega potrzebne. Niszczacze. Niszczacze. Jeszcze dwa. Jedno paliwo kupujemy. Kupujemy dwa koła. I paliwo! Aj, nie wiem, chcę to kupić też. Ale nie mam przecież. No. Coś zaradzi się. Pyk, pyk. I pyk. No i genialnie, zobacz. I patrzcie, duże paliwo. Pyk. Co to ma być? No i silne koło. Silne koło. Tutaj i tutaj. Dwa niszczacze. No i pyk, pyk. No i dwa. No.
No i a, co ja robię? No i pyk, pyk. Tutaj jeden mocny niszczyczacz. Kolejny. I raz, dwa. I patrzcie teraz. Mam na cały ten. A i pana to teraz. Pyk. Teraz to orę pole jak. Oj. O Jezus, teraz to orę pole. Sigma. Zobaczcie, no zobaczcie, jak to pięknie. Nie, ej, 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 ej. Nie! No, o Jezu. Nie! Psuję se ciągnik teraz. To jest odcinek, chyba psuję se ciągnik. O! No i mamy, będziemy mieli 4000. Czekaj, no, let's go. Let's go, 4000 mam, let's go, let's go. Let's go, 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 go. Let's go, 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 go. Ale nie kupujmy wszystkiego. Podwójne paliwo tylko, widzowie, kupimy. Podwójne. Super niszczacze nie. Super. Super niszczacz nie. Raczej. Nie, nie, nie. Koło. Koło se kupię. I będę nawijał. Koło, wo, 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 wo. Koło, wo, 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 wo. Koło, wo, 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 wo. Wo, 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 o, o. Doładowanie do sklepu przyszło. Dobra, dobra, kupuję. Tyle. Tyle tych bloków już mam. Ale dobra, to kupuję. I tak, 3. Tych niszczarek już niepotrzebne mi są te niszczarki. Koła silne, no nie wiem. Dobra, dodatkowa prędkość przyda mi się. Tego już nie kupujemy na razie. Dobra. A czy jest coś? Nie. Więc mocny niszczyczacz, no kupujemy. I stawiamy go Tutaj. No co? Nie, nie ten. On i duże paliwo. Dam tu, tu. Silne koła. Dam tu, tu. Normalne koła dam tu, tu. I co jest? I tu. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. No i pana to. Teraz bloki stawiamy. W końcu doczekałem się tego. Tutaj raz, dwa. Czekaj, pyk, pyk. Musimy cały krążyć. Pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Trzy, no i pyk. Nie! Czemu zawsze mi źle postawia się? Pick up. No i cztery. Ale patrzcie, już. O dobra, teraz to jedziemy. Nie! O nie, już. Już, ale pana tą prędkość. Tylko. Patrz na tą prędkość, na pieniądze, na skoszoną trawę. A patrzcie. A patrzcie na prędkość. A patrzcie teraz na paliwo. Ty, co jest? Ej, dobra. Dobra, bo paliwo jest nieograniczone chyba. Nie! O nie, o nie. Nie. O nie! Co ja robię? Jeszcze tutaj dojechałem. Nie. Jestem kozakiem, jestem kozakiem. Nie. O nie. O nie, dobra, pyk. Dobra, wybuchłem, ale mega dobra podróż zrobiła. Nie oszukujmy się, 6000 już mam, więc mega dużo. No i co my możemy kupić? Super niszczyczacz. No nie. Ten, co sobie jeździ, tak, nie przejmuje się niczym. No dobra, kupię ten super niszczyczacz. Dobra, no i pyk, pyk. No i mocny niszczyczacz w to chodzi. Znaczy super.
Pyk. I pyk. Mocny. I mocny. I te wywalamy. I teraz pana to, pana to. Dobra, dobra, szybko, szybko. Patrz na to, patrz na to, no. Patrz na to, jaka klasunia. Nie, nie, no ale... Kurde, za długie mamy to. Zostały dwa te dobre. Dobra, ale pędzę jak wyścigówa. Nie! Nie mam kół. No dobra, no zginę już, bo nie mam kół. Gotowy jestem. Jak zwalniam, jak ten. Lecę i... Nie mogę ten, ale jak coś stracę z pojazdu, od razu ten. Od razu muszę wrócić. A tak, no to jadę, a jak są przeszkody na mojej drodze, to tak robię. Właśnie, Pyk, pyk, widzicie? Tak muszę robić, na przykład. No i tutaj mamy wolną strefę, tak szczerze. Nie! Przegrałem! O Boże. Ale idealnie, bo na nowe części przyszłem. A wiecie, że ja lubię nowe części. Wiecie. Wiecie o tym. Więc... Cii. Dobra. Dobra. To podwójne paliwo. Nie na co kupywać. Już do koła dwa kupię. Jeszcze jedno koło silne. Kupię jeszcze mocny niszczyczacz, dwa niszczyczacze. Jeszcze to kupię. Jeszcze kupię ten kolejny. Super teraz mam. Super niszczyczacza. Super niszczyczacz. Duże, ale rozpoczniemy od stawiania paliwa. Może po prostu raz, dwa, trzy. Jeszcze jakieś? Nie, mam tylko silne koło, które postawię. I dwa koła tu. Nie! Czemu zawsze mi nie ogarnia to? Tutaj ma być to. Dobra. I trzy takie słabe niszczyczacze mam i takie trzy dobre. Więc papa te słabe. Raz, dwa i raz.
Pierwszy, no i pyk, pyk, pyk. No i bloki. To będzie musiało być duże. Ale dobra, nie może nam odpaść żadna część. Pyk, zwalniamy i lecimy. Lecimy. Pyk, pyk, pyk. A! Ajajaj. Kurde, straciłem, ale kurde, już to nieważne, bo to już jest bez sensu po prostu. To, co ja robię. Ja chcę po prostu jechać przed siebie. Ej, no! Tutaj mogę przed siebie i nic nie robić. Oj! Tylko tutaj muszę skręcić, tutaj muszę skręcić. I tutaj pyk, no i tutaj, i tutaj pyk. Ty, jakaś nowy ten odblokowałem. To jest na pewno mój rekord. To jest na stówę mój rekord, bo mam 10 tysięcy, to mu najwięcej mam kasy teraz. Pierwszy raz mam tyle kasy. Więc dobrze. A i co kupujemy? Nie, już tych niszczaczów słabiutkich nie potrzebujemy. Co wy, nie potrzebujemy ich. Aha, bo tu nic nie ma, tylko te dwa niszczacze. Każdy wykupił wszystko. Albo ja tylko wykupiłem, albo co tak działa, że ja tylko wykupiłem. Idziemy się kogoś innym samochodem przejechać. Chcemy się jego przejechać. O! Ja właśnie bym chciał stworzyć. Ale to akurat słabe. To jest ten Andry? To jest ten Andry? No to on nie... Co? I on sobie jeszcze stworzył ze sobą. Ty, ja też mogę tak robić.
Dobra, to specjalnie przyszłem, żeśmy mogli ten się zabić. No i zobaczmy. O! Już nowe części są. Dobra, kupuję. I już tego paliwa nie bierzemy. Bierzemy tylko te koła, niszczyczacz, podwójne paliwo, mocnego niszczyczacza, silne koło, bierzemy dużą butlę i bierzemy, no nic, no nic. Wykupiliśmy wszystko prawie. Zostało te paliwo. No nie kupuję już więcej tego paliwa. Silne koło. Trzy normalne koła. Mocny niszczyczacz. A no to z przodu będą te inne. Dobra, mocny. Z tyłu będą te słabe. Podwójne paliwo. Aha. To tu. Tu. No i 9 niszczyczaczy jeszcze z tyłu. Żeby dobijało, no. Ale ja znam już, żeby dobijało, żeby dobijało. A jak on to zrobił, że... A nie, to musi być tak po prostu, aha. A myślałem, że trzeba i też coś zrobić. Ale patrzcie, no. Odgapiam od tamtego. Pyk, dobra, teraz to mi nikt nie podskoczy. Bo to jeszcze będzie orać z ty... Nie! No i... <laughs> Nikt mi nie podskoczy, widać. Nikt mi nie podskoczy, było widać. Że każdy mi podskoczy. Ale nie 500 na godzinę ja lecę. Pyk, pyk. Nie! Nie! O! Dobra. Ale to poszło. Taki był plan. Teraz, ale duży portfel. A to w ogóle coś kosi tam z tyłu? Czy nic? Ale to samo wszystko robi, no! To bez sensu, no. O, tutaj coś pomagają. Dopiero. Okej. A tutaj na przykład.
O Boże!
Wychodzą baby, jak wychodzi z Biedronki i tak cały podobny do twojej teściowej, no mówię ci.
O Boże!
Dzisiaj już zdjęcia widziałam, myślałam, że taka zdziwiona.
O Boże, święty!
Po bazarku drewniany chlapik, kurwa, to był facet i sprzedawał jajka i darmowe.
No nie! Serio?
Słoik
Wcześniej się wywaliłem.
to jest Biedronki.
Cześć, no cześć. Nie mam nic do kupienia.
Kupujcie, ludzie, swojskie.
To kup zestaw, bo... Czy ty możesz przestać w tym zestawie One Team? Nie, bo jest mega fajny i kup! Nie. Nie kupię. Nie kupię. Moja odpowiedź: nie kupię. Nie kupię. Moja to jest odpowiedź. Nie kupię. Wiesz, nie. Nie ma opcji. On tutaj cały czas kupuje.
Salami.
Więc nie, ale
Salami. Coś tam nie za bardzo ucieka na dwór, nie? Bliżej.
duże paliwo mam jeszcze. Aha. O Jezu, ej, ale to mega mocno. Dużo skosiło, widzicie to?
Dwa.
Widzieliście?
To jak oni to liczą?
I pyk! Let's go. O, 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 o.
Wersja promocja dwa razy.
O, dobra, dobra, dobra. Dwa duże paliwo. Let's go. Super paliwo, super paliwo. Pierwsze mam takie, ty.
To znaczy 2 plus 2.
Jest!
Czyli jak to liczyć?
To będzie ostatni ten. Ostatnia przyjeżdżka nasza, widzowie, na dzisiaj. Podwójne paliwo. Te kupię, to kupię też.
No bo normalnie to ja rozumiem. Dwie, jak gratis, tak?
You got.
Ale 2 plus 2.
Blok. Złoty blok. Nie no. Co? Jest! Uratował mnie. A to niszczacze na tył.
Kurwa, luksja.
Jeszcze się napił. Na tył. Duże paliwo, to jest te. Nie, no. Nie. O. I to będzie nasza ostatnia przejażdżka. I musimy zrobić jak najwięcej. Super paliwo. Podwójne paliwo. Duże paliwo.
Gramy parę.
I silne koło nam się przyda. I mocny niszczyczacz, ale do przodu.
Ale co to znaczy?
Tam, tam, tam.
Powiedział, że
Ale ten mocny niszczyczacz by się przydał, bo teraz mamy takie coś. I to ostatnio nas. Czekaj, nie, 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 jeszcze nie klikaj gotowość. Teraz możemy. Dobra, let's go, lecimy, co ja się boję. Lecę. Lecę jak peta. O, widzicie? Widzicie to? Czekajcie, nie? Widzicie? Widzicie? Dobra. Ej, tu jest lepsza droga. Tu jest lepsza droga. Tu jest lepsza, nie! Nie, co ja zrobiłem? Ej, co ja zrobiłem? Tłumaczcie mi, no. W mym sklepie witaj. Ja też cię witam chętnie. Dobra, ale to jest taka ostatnia, ostatnia przejażdżka, że ostateczna. Że ostateczna to jest przejażdżka. Tym rolnikiem. Znaczy, no tym, no wiecie, tym, o nie, a ja za szybko jadę. Tu jest lepsza droga. O, i to mi się podoba. O Jezu, jak te paliwo wolno schodzi. Nie. O nie, o nie. Się robią schody. Tu się robią schody. Nie! No ja. Dobra, widzowie, to by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się. Do kolejnego.